Gdy tylko pomyślisz o Mistrzostwach Świata, jednym z twoich pierwszych skojarzeń od razu powinni być Canarinhos. Brazylia to jeden z tych niewielu krajów, które aż tak bardzo są kojarzone z piłką nożną. W największym kraju Ameryki Łacińskiej futbol to prawdziwa religia i za każdym razem najlepiej widać to na ogromnych turniejach. Wielu kibiców co 4 lata odkłada ogrom pieniędzy kosztem poziomu swojego życia, by tylko zobaczyć swoją Brazylię na wielkim turnieju. Mówisz futbol, w głowie myślisz od razu Brazylia. To kraj, który wypluł nam na świat niesłychaną ilość magików prosto z ulicy, którzy później latami cieszyli nasze oczy na europejskich największych boiskach. Ich reprezentacja jako jedyna w historii podniosła Puchar Mistrzostw Świata aż pięciokrotnie i są w tej kwestii póki co niekwestionowanym liderem całych rozgrywek. Drudzy, tuż za nimi Niemcy i Włosi, posiadają na swoim koncie po 4 mistrzostwa. Również Canarinhos są jedyną reprezentacją na świecie, która brała udział we wszystkich edycjach mistrzostw organizowanych przez FIFA i miało to miejsce od 1930 roku. Żeby do tego wszystkiego pokazać wam jeszcze bardziej, jak potężna jest reprezentacja Brazylii w historii całego futbolu, warto powiedzieć, że na każdym z wcześniej wspomnianych turniejów Canarinhos byli stawiani w roli faworyta. Patrząc na ich mocną dominację przez lata, ciężko się tu dziwić, że kibice nie są przyzwyczajeni do takiego stanu rzeczy, a z czasem wielka dominacja Brazylii zdaje się coraz bardziej zacierać. Już teraz wiemy na pewno, że nie podniosą swojego pucharu przez co najmniej 24 lata, a żeby przerwać tą fatalną dla nich passę, będą musieli zdobyć to trofeum na Mistrzostwach Świata w Stanach Zjednoczonych, Meksyku i Kanadzie. Jeżeli tam nie podniosą pucharu, czas oczekiwania znowu się wydłuży. Warto tutaj też dodać, że przez ten cały okres 24 lat nie tylko nie wygrali mundialu, ale i nie zdobyli żadnego medalu na wielkiej imprezie. Za chwilę przejdziemy dalej, jednak dajcie mi chwilę, by opowiedzieć o partnerze tego odcinka, jakim jest STS, czyli legalny polski bukmacher, który przygotował dla was coś specjalnego. W opisie znajdziecie link do oferty powitalnej, gdzie po rejestracji z mojego linku oraz z kodem Świat Futbolu możecie otrzymać bonus przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie aż do 1500 zł. Dodatkowo na stronie możesz wykonać zadania, a za nie otrzymasz bonusowe 60 zł. Pierwszy zakład jest bez ryzyka do 100 zł, jeśli dobrze wytypujesz, wygrywasz, jeśli nie, a kwota zakładu nie przekroczyła 100 zł, kasa wróci do ciebie. Wszystko daje to łączną kwotę 1660 zł bonusu. Więcej informacji o promocji na stronie sts.pl, link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie, że to wszystko dostępne z kodem Świat Futbolu oraz tylko dla osób pełnoletnich. Znaczenie piłki nożnej w Brazylii jest ogromne. To nie jest zwykły sport czy rozrywka. Brazylijczycy mają to po prostu w swoich genach od zawsze. Wystarczy tak naprawdę spojrzeć, jak piłkarze czy nawet kibice podchodzą emocjonalnie do każdego potknięcia się Brazylii na arenie międzynarodowej. Patrząc nawet na dwa ostatnie mundiale, mogliśmy to zauważyć zarówno w Rosji, jak i w Katarze. Mundial w Rosji dla Brazylijczyków skończył się bardzo szybko jak na olbrzymie wymagania stawiane przez kibiców wobec nich. Po bezproblemowym awansie z grupy, w której udało im się wyjść po dwóch zwycięstwach i remisie, przyszedł czas na rywalizację w fazie play-off. W 1/8 finału zmierzyli się z Meksykiem, którego to pokonali dość pewnie, zwyciężając 2-0. Pierwszy poważny rywal całego turnieju miał czekać dopiero na Brazylię w ćwierćfinale i byli to Belgowie. W tamtym momencie posiadali naprawdę bardzo dobrą kadrę na czele z De Bruyne czy będącym w najlepszej formie Edenem Hazardem. Brazylijczycy polegli 2-1, a taktycznie zostali wręcz zniszczeni przez hiszpańskiego szkoleniowca Roberto Martineza. Jego drużyna była idealnie przygotowana na Canarinhos. Z czasem mundial ten potraktowano bardzo przejściowo, a w końcu odrodzenie reprezentacji Brazylii miało nastąpić w Katarze. Naprawdę bardzo wiele na to wskazywało. Mocno obstawiona bramka przez Edersona i Alissona, całkiem solidna obrona uzbrojona w wielkie nazwiska, w środku pola genialny Casemiro, a na ataku Neymar, Richarlison i Vini. Naprawdę ta drużyna na papierze prezentowała się niesamowicie. Co więc sprawiło, że Brazylia w Katarze po raz kolejny zawiodła swoich kibiców? Wyszli ze swojej grupy z pierwszego miejsca z taką samą zaliczką punktową co druga Szwajcaria. Mimo dwóch pierwszych zwycięstw w meczu z Serbami i Szwajcarami, w trzecim meczu po walce do końca przegrali 0-1 z Kamerunem, a bramka dla nich padła dopiero w doliczonym czasie gry. Media, jak i brazylijscy kibice nie pozostawili suchej nitki na drużynie Canarinhos, jednak szybko uszło im to płazem, bo przecież cały czas byli w grze. Miał to być zimny kubeł wody na głowę piłkarzy reprezentacji Brazylii. W 1/8 finału na drużynę z Ameryki Łacińskiej czekała Korea Południowa, którą Brazylijczykom udało się pokonać dość gładko, bo padł tam wynik 4-1. Prawdziwy sprawdzian czekał na nich dopiero w ćwierćfinale i tam stawili czoła reprezentacji Chorwacji. Od początku było wiadomo, że nie będzie to najłatwiejsze spotkanie, szczególnie że przecież 4 lata wcześniej właśnie Chorwacja znalazła się w finale rozgrywek. Całe spotkanie było bardzo dobrze kontrolowane przez Brazylijczyków, pokazywali dominację i dużo wyższą jakość piłkarską. Bardzo wiele wskazywało na to, że to właśnie moment przełamania, a Canarinhos znajdą się w półfinale i będzie to ten rok, w którym w końcu wrócą na swój długo wyczekiwany tron. Chorwacja jednak zaskoczyła i zupełnie niespodziewanie udało im się władować piłkę do siatki w 117 minucie, tym samym doprowadzając do rzutów karnych. Tam reprezentanci Brazylii nie wytrzymali presji i kolejny turniej z rzędu nie znaleźli się nawet w półfinale rozgrywek. Co więc złego dzieje się z brazylijskim futbolem? Dlaczego od lat nie są w stanie nawet nawiązać do najlepszych czasów brazylijskiego futbolu? Pomimo wielkich nazwisk w drużynie Brazylii w ostatnich latach najbardziej brakowało im głębi w składzie. Prawie cała drużyna opierała się na dyspozycji Neymara, który to jest jednym z, o ile nie najbardziej wrażliwym i podatnym na kontuzję piłkarzem. Przez cały turniej nie posiadał on godnego zastępcy, a sam nie był w stanie wypracować dla Brazylii tyle, ile by się od niego wymagało. Na samym piłkarzu spoczywa od lat przeogromna presja. Tak naprawdę od momentu, jak tylko zaczął błyszczeć na europejskich boiskach, kibice Brazylii oczekiwali, że stanie się drugim Pele i wyniesie ich drużynę na wyżyny, doprowadzając do końcowego triumfu. Ludzie jednak zapominali, kogo koło siebie zazwyczaj miały największe gwiazdy reprezentacji Canarinhos. Roberto Carlos, Ronaldo Nazario, Ronaldinho. Nie można nawiązywać do czasów z 2002 roku, kiedy tylko Neymar mógłby jakkolwiek zaliczać się do wcześniej wymienionych geniuszy. Sam Neymar ewidentnie sobie nie radzi z postawioną przed nim presją. Już któryś raz ogłasza koniec swojej kariery reprezentacyjnej, a tym razem zabrzmiało to dużo poważniej niż kiedykolwiek wcześniej. Neymar zapowiadał już swoje odejście przed mundialem, a sam turniej dodał tylko oliwy do ognia i zamiast odroczyć jego myśli, raczej tylko je spotęgował. Bliźniacza sytuacja działa się chociażby w reprezentacji Argentyny czy reprezentacji Polski. Lewandowski oraz Messi również byli osądzani o niedołężność w spotkaniach reprezentacyjnych i zarzucano im, że w grze na wielkich turniejach po prostu znikają. Za każdym razem jednak, gdy pojawiał się sukces, byli oni wnoszeni nad niebiosa. Ney od zawsze miał problem z presją, teraz zdaje się, że tylko się spotęgował. Warto spojrzeć też na skład, bo choć oczywiście na papierze wyglądają bardzo solidnie, tak w realiach spisują się bardzo różnie. Przede wszystkim cała obrona opierała się na kapitalnym Thiago Silvie oraz genialnym duecie bramkarzy. Nie wystarcza to jednak do bycia największą drużyną na świecie, szczególnie patrząc na reprezentację Francji czy Argentyny. W obronie brakuje głębi i innych solidnych piłkarzy do gry z Thiago Silvą. Jednym z pozytywów było znalezienie w końcu swojej solidnej dziewiątki, o której reprezentacja Brazylii marzyła od czasów Ronaldo Nazario. Problem bardzo mocno zmalał, a ten zwyczajnie wykonuje swoją robotę bardzo dobrze. Przede wszystkim przyczyny spadku formy można poprzeć bardzo prostymi faktami. Gdy tylko popatrzymy, jak jakościowo spadła drużyna Brazylii, raczej nikt nie powinien być mocno zszokowany tym, że ostatni sukces tej reprezentacji miał miejsce aż w 2002 roku. Najpierw za atak Brazylii odpowiadał Ronaldo Nazario, Rivaldo oraz Ronaldinho. Później przeszliśmy do Kaki, Fabinho oraz Robinho, następnie był to Neymar, Fred oraz Hulk, a obecnie mamy Neymara, Richarlisona i Viniego. Nie da się nie zauważyć tak konkretnego spadku. W taki sposób trochę rozjaśnia nam się to wszystko, a takie wyniki Brazylii nie wprawiają już w takie zdziwienie, jak było to wcześniej. No dobra, no ale to dlaczego Brazylia nie tworzy już tak wielkich piłkarzy? Najpierw warto spojrzeć na to, jak bardzo odjechała im europejska piłka. Od 1978 roku do 2002 roku mundial wygrywały praktycznie na zmianę drużyny z Europy i Ameryki Południowej. Od 2002 roku królowanie nad tymi rozgrywkami całkowicie przejęła Europa, dając dojść do głosu dopiero na ostatnim mundialu reprezentacji Argentyny. Czym to jest spowodowane? Ligi europejskie stanęły na jeszcze wyższym piłkarskim poziomie niż kiedykolwiek i bardzo mocno odleciały reszcie świata. Argentyna owszem odniosła sukces, ale oprócz pojedynczych zawodników wszyscy grają w europejskich bardzo silnych klubach. Przede wszystkim podłoża odjazdu europejskiej stawki należy szukać w rozwoju młodzieży, które w Europie poczyniło ogromny postęp. Belgia, Chorwacja, Holandia to kraje z małą ludnością, a mimo to potrafią tworzyć swoich niesamowitych piłkarzy i nawet pokonywać gigantyczną geograficznie Brazylię. Szkolenie w Europie wniosło się na ogromny poziom, niedostępny dla brazylijskich klubów. Oczywiście ci wciąż tworzą swoje ogromne talenty, które podbijają Europę, jednak do głosu nie dochodzą już tylko oni, a przykładowi magicy znajdują się już nawet w lidze gruzińskiej. Piłkarze z Brazylii za samą narodowość już są kilkukrotnie drożsi, przez co kluby z Europy rzadziej obecnie decydują się, by ich pozyskiwać. Również w ostatnim czasie na atrakcyjności bardzo mocno straciła zarówno Serie A, jak i La Liga. Ma to swój bezpośredni wpływ na brazylijski futbol, ponieważ właśnie tam grało najwięcej reprezentantów Canarinhos. Premier League szalenie odjechała reszcie, a Brazylijczycy nie za bardzo są skłonni do wyboru wysp. Wiąże się to m.in. z różnicami kulturowymi, a zresztą język hiszpański oraz włoski jest dużo łatwiejszy dla mieszkańców Ameryki Południowej, a dla niektórych jest nawet językiem stołecznym.
La Liga i Serie A kiedyś wręcz rozdawały karty w światowym futbolu i na pewno były dużo bardziej konkurencyjne dla całej europejskiej piłki. Po czasie do kibiców Brazylii doszło również to, że nie mają oni u siebie wcale jakichś dobrych trenerów. Cały czas było to bardzo dobrze ukryte, bo mając w składzie takich piłkarzy jak Rivaldo, Ronaldinho czy Ronaldo, nie było to aż tak widoczne. Dopiero kiedy ci najwięksi odeszli, a z reprezentacji Brazylii trzeba było wyciągnąć 100%, żeby wynieść ich na wyżyny swoich możliwości, nagle okazało się, że Brazylia nie tworzy i nie ma żadnych swoich dobrych lokalnych trenerów. Dysponowali oni bardzo słabymi i przestarzałymi schematami. Nie chodzi tu już nawet o pierwszą reprezentację, a ogólnie o całą brazylijską piłkę. Jeżeli zawodnicy w klubach są średni i nie ma kto tam ich trenować, wszystko odbija się skalowo na całą lokalną piłkę. Spore nadzieje pokładano w poprzednim trenerze reprezentacji, jakim był Tite. Udało mu się również z reprezentacją zgarnąć Copa America i niektórzy czuli, że to trener na odpowiednim miejscu i o odpowiednim czasie. Tite jednak już przed mundialem zapowiedział, że niezależnie od wyniku opuści on Canarinhos. Był on często krytykowany za defensywny styl gry, a niektórzy fani mimo wyników nie przepadali za ówczesnym trenerem. Również przyczyną upadku reprezentacji Brazylii jest to, że zwyczajnie futbol się zmienił. Nie ma już tyle miejsca co kiedyś na gwiazdorskie popisy, sztuczki czy podwórkową zabawę, a właśnie tym brazylijski futbol czarował nas wszystkich przez lata najbardziej. Obecna piłka stała się dużo bardziej taktyczna, co niestety trochę zabiło ten magiczny duch gry. Również trzeba być dużo lepszym fizycznie, a do tych raczej zawodnicy Brazylii nigdy nie należeli. Obecnie piłkarze wyglądają niekiedy jak gladiatorzy, a takich w składzie Canarinhos szukać na próżno. Na pewno problem brazylijskiego futbolu jest bardzo złożony i nie jest wcale taki łatwy do wyjaśnienia. Czasy największych magików niestety zostały już tylko w pamięci. Największy kryzys Brazylii w historii pokazuje, że piłka zmieniła się bardzo mocno i kto wie, czy może jeżeli się do niej nie dostosują, znikną na jeszcze długi, długi czas. Mimo to nie można zapominać, że największy kraj Ameryki Łacińskiej jest wprost kopalnią nowych talentów, a nigdy nie wiemy, kiedy zostaną tam wynalezione kolejne diamenty, które być może w przyszłości dorównają tym największym w historii. Póki co niestety nie widać jednak końca kryzysu, a przy odejściu Neymara może się okazać, że będzie tylko jeszcze gorzej. Futbol jednak całe życie uczył, że potrafi zaskakiwać i kto wie, czy nie będzie i tak w tym przypadku. W końcu to magiczny, piłkarski kraj. Dzięki za oglądanie tego filmu do końca, dajcie znać, co myślicie o reprezentacji Brazylii, czy tęsknicie za najlepszymi czasami w ich wykonaniu? Piszcie w komentarzu, jeszcze raz zapraszam was na nowo założonego Instagrama, wszystkie linki znajdują się w opisie. A ja jeszcze na sam koniec chciałbym wam przypomnieć o ofercie od STS i o tym, że z kodem Świat Futbolu otrzymujecie gwarantowane bonusy. Sprawdźcie koniecznie linki w opisie i przypiętym komentarzu, oferta skierowana tylko dla osób pełnoletnich.